Dzień dobry Państwu. Miało nie być nic nagrywane, ale tak się składa, że trafiłem na gościa, jak sami zaraz zobaczycie. 1358 ratingu. A chciałem sobie zagrać po prostu, czekam na matchdaya, bo chcę sobie troszkę popykać tak o. I mówię, a zagram na czterech gwiazdkach. No i mam cię, orzeszku, jeden z drugim, który na czterech gwiazdkach sobie robisz rating. Zaraz zobaczymy, jak grają te dziady. Zagramy sobie takim składem. To jest skład, który po prostu... To nie jest jakaś rewelacja, to mówię od razu. Ale też nie jest zły, na pewno. I zagramy może sobie za kazetem z przodu, bo jest w formie. Tutaj mamy wszystkich w formie. Rabiot z Golowinem to sobie później wejdą. Ricardo, ok. To Ricardo możemy jeszcze wrzucić tutaj. I wiecie co? W ten sposób. Trochę McTominaya cofniemy nawet. O, nie mogę. Ok. Jeszcze szybko. I Captain na Manolasa, dobra, zdążyłem. Zobaczymy, co to za koleś. W sumie to jest gościu z najwyższym ratingiem, z jakim się mierzę w tym roku. Ostatnio był rating 1250, jak nagrałem wam odcinek. A teraz mówię, zupełnie przypadkiem. Jeszcze sobie tak jakoś facjatę lepiej oświetlę, żebyście mnie dobrze widzieli. No, zobaczymy, co pan kolega tutaj pokaże.
Well, a very warm welcome to you on this
Może być, że mnie zbije, wcale nie ukrywam.
evening.
Ale ostatnio jestem w dosyć, dosyć dobrej formie, więc myślę, że nie będzie źle.
Perfect for the beautiful game. Are kind as well. No doubt playing
A zobaczymy. Pierwszy raz trafiłem na takiego orzeszka, który, tak jak wam mówiłem, nabijają sobie ludzie na czterech gwiazdkach rating.
elevated level. This is the hot ticket going around.
I ktoś powie, no na czterech gwiazdkach przecież jest więcej skilla.
Sure it must be.
Tak, to też, ale też są white benchingi tak zwane.
Stage for the players to take to here ahead of
Więc tutaj jest dużo ciekawych rzeczy, których można po prostu zrobić na czterech gwiazdkach. I często też po prostu na pięciu gwiazdkach jest random, więc łatwiej jest zrobić sobie, jeżeli ktoś jest dobry, streak pod rząd, jeśli chodzi o cztery gwiazdki niż w pięciu, no bo mamy większą kontrolę nad tym, co się dzieje.
away here pretty promptly. Forward.
I w sumie nie ma w tym nic złego, nie? Ja też, ale uważam, że po prostu trudniej jest zrobić to na pięciu.
It's played forward.
I myślę, że pokażę wam całe to spotkanie, bo w zasadzie czemu by nie.
And here's Vardy. Lacazette.
Vardy, ależ to obronił. Dobra akcja to była. Myślę, że warto całe spotkanie, żebym wam pokazał, bo jednak ten rating się gościowi z niczego nie wziął, a już widzę, że gra całkiem nieźle.
Ricardo Pereira goes looking.
Też już miałem jedną sytuację. O!
Matuidi. Lacazette.
Ach, źle.
Cut out in the nick of time.
Savic.
Muszę uważać, żeby nie raszować, bo mnie rozklepie. Moja. To było bez sensu. Jeszcze mi się nie chce zmienić.
Now it's Memphis Depay.
No, chyba cię straszy. Depay teraz jest w formie, więc na tego dziada trzeba uważać bardzo.
Manolas standing his ground there.
Wiem, bo sam nim gram teraz, <laughs> bo jest w formie.
It is a tough full contact contest.
Zajek. Się tam zamotał tym obrońcą, gdyby nie to, że się gdzieś tam odbiło po drodze, to by była dobra piła. Szkoda. O, jak tu krycha, możesz mieć Depaya w formie i tak cię krycha tutaj zmiażdży.
Savic.
Dobrze.
That'll be a throw.
To jest lipa jakaś, nie? Nie masz jakichś leszczyków, tylko teraz na mnie trafiłeś, ty łośku. Co on ma w ogóle za skład? Szyle, grubasa ma. Onanę to Onana mu tak wybronił, ładne to było. Ale to na przykład widzicie, to nie jest white bencher, zresztą to widać po jego grze, że naprawdę dobrze gra. To nie jest white bencher, bo widzicie zresztą, że ma całkiem fajny ten skład i wyrównany. I to jest spoko. I takich ludzi szanuję jak najbardziej, bo nie mają, wiecie, Messiego i Ronaldo w ataku, a na ławce dwie białe piłki, tylko gościu ma normalnie wyrównany skład, w którym gra całkiem nieźle na razie.
The whistle, you've missed Manolas.
Tutaj myślałem, że to przejdzie, ale się nie udało.
Like they just couldn't get into an attacking area.
Ech.
Savic.
Niepotrzebnie zaraszowałem.
And here's Depay. Griezmann.
Tak jest, Manolas.
Good challenge.
Tak jest, Manolas.
He stood firm. Tries to get it forward quickly. And it's
Okej. Vardy.
And here's Vardy. He's got hits one!
Ajejej, mogłem to lepiej uderzyć.
Oh, that was
Mogłem to lepiej uderzyć. Chciałem po długim, ale mi nie wyszło, w sam środek poszło.
A tremendous stop there, and I think it's fair to add, wasn't expecting it.
No dobra. Może jakiś tam krycha? No, co on broni ten koleś? No patrzcie, on wszędzie jest. Dobry jest ten Onana, kurczę.
Forward it goes.
Niby niski. Łapie jak zwierz.
Well intercepted, really alert to the danger.
Ładnie mnie przeczytał. Znaczy, ja widziałem, że on tam biegnie, myślałem, że jeszcze zdążę.
Griezmann.
Ale się nie udało. No miałem swoje sytuacje, no na razie ich nie wykorzystuję.
Keeping their passes short and sharp. It's the way they've evolved their game in recent weeks. Tries to get it forward quickly. Vardy. Lacazette. Vardy.
Ach, szkoda. Jedno podanie mi zabrakło.
Rodri goes looking.
Fajny meczyk. Niedobrze, ale tu jest Skywalker, więc on go raczej dogoni.
Memphis Depay.
Mam nadzieję. To jest zwinne dziadostwo, więc trzeba uważać. Jest i Skywalker, proszę bardzo.
Pressure on the ball there. Kyle Walker.
O, do kogo?
Walker drives it forward.
Do kogo? Dobrze, że spalony. Tam do góry to miało być.
Depay.
Do Matuidiego on mi zagrał do Zajeka, nie wiem czemu. Propos Zajeka. Grajmy to sobie.
Good take, and he's had a look.
Ach ty.
And he's there to
Kurczę, tego grubasa muszę tam Lacazettem porobić. On nie będzie wiedział, co się dzieje nawet. Z której strony go Lacazette tutaj.
chance here.
No, Vardy, czemu tak niedokładnie?
Was very necessary.
Kurczę, o! Odbiło się? <laughs> Ajejej. Ciągle jestem tak blisko, a tak daleko.
And it's Griezmann.
O, o.
Rodri.
Niedobrze. Dobrze, że tam skasował go. I krycha. Bardzo dobrze, to taki faul jest ok, jak najbardziej. Dobrze, że tam Ricardo nogę wsadził i... No mam Alissona na bramce, więc wątpię, żeby ten dziad mi to zmieścił, ale kto wie, kurde, no Depay ma 92 z rzutów wolnych.
Fenerbahce. Chance here, and well, this certainly fits the bill when it comes to the man for the occasion.
Trzeba będzie uważać. Nie no, Alisson.
Save from Alisson!
Alisson, tak jest. Zacząłem ostatnio doceniać tego bramkarza po tym, jak grałem przeciwko gościowi, który właśnie miał Alissona.
Denied by Absolutely terrific, terrific reflexes.
No, co bym nie zrobił, nie mogłem mu strzelić temu dziadowi.
At its very best.
No naprawdę, niesamowicie bronił.
Oh, what a ball!
A, źle.
And he's cut it out.
Źle, kurczę, nie gram dobrze na samym finishingu, ale...
Down. Has a go!
No właśnie o tym mówię, no widzicie?
Oh,
Żeby to szlak trafił, no już powinienem tu ze dwie bramy strzelić.
you really need to tell they have to do better, especially from there.
Strasznie krzywo teraz to uderzyłem.
Golovin.
Oj, oj. No, a on jedna akcja i bramka, ale to jest klasyk w tej grze. No jak nie wykorzystujecie swoich rzeczy, no to to się tak skończy.
Well, look, captains so often feel a great responsibility to come up with something a little
Niestety, no to jest... Moje sytuacje się tu na mnie mszczą.
break.
Niewykorzystane.
Significance in striking before it.
Szkoda.
The dressing room mood now very, very different.
Ale spokojnie. Spokojnie, wystarczy, że zacznę strzelać i gościa dojadę. No widzicie, że mam...
Off they go for half time.
Mimo że tych sytuacji nie mam wiele, no to miałem takie naprawdę sety.
Half, but there has only been that one It's very, very tight.
On gra jakimś Menezesem.
It's a dressing room that at half time because in truth they've not been at it so far.
My mamy jeszcze Moratę, mamy jeszcze Sona, więc to na pewno z tego będę chciał skorzystać, ale to później.
We may see a very different
Aż dziwne, że ten Vardy tak słabo uderzył. No ja nim uderzałem od razu z pierwszej, bo myślałem, że on, wiecie, walnie taką petardę. A tu lipa.
The action is back on the way. Tottenham didn't have a great first half.
Źle.
They need a change of fortune.
O.
Memphis Depay. Memphis Depay proving impossible to wrestle off the ball.
Tak jest.
Good run.
O, Vardy, ty to masz drewniane te podania, to jest jakaś masakra.
By an piece of defending. Crowd appreciates all round there.
Ale dobra, jakoś sobie tu Lacazette poradził. No ale Lacazette też nie ma <laughs> najwyraźniej dobrych podań. Kurde no.
Now the breakaway.
Szkoda.
Och, no nie.
And it's Memphis
Nie zdążyłem.
Griezmann.
Dobra, to było widać. No Rodrigo, no zbieraj się z tym chłopie, no Boże mój, 1500 tempa i się godzinę z tym zabiera, no co za koleś.
Oh, apologies, he should have come up with something better there.
No, dobra, panie Rodrigo, czas cię zmienić.
Oh, that just required a bit more oomph to reach its target.
Bo już mnie triggerujesz.
Oh, well played, he saw that coming.
No, <laughs> okej. Nie, no do zmiany, ewidentnie. Ewidentnie chłopek idziesz, o nie.
It has got through to him.
Gdzie już wcześniej się tam ustawiłem Alisonem, bo wiedziałem, że będzie strzelał, też bym tak zrobił na jego miejscu Depayem. Gdyby walnął po krótkim, to by strzelał do pustej bramki, no ale ten nie ryzykuje.
The keeper really dug out his defence then. A magnificent effort.
Ten nie przegrywa tylko 1-0. <laughs> Dobra. Już pograłeś, panie Rodrigo. My musimy wrzucić kogoś, kto nam jakoś zgranie... No ale właśnie, kogo? Dobra, trudno. Zgranie będzie słabsze, ale będziemy mieli Sanę. Tu sobie wrzucimy... Bardziej jest w formie, kurczę, jakby to zrobić? To nie, to wrzucimy Sona i wrzucimy Moratę i wrzucimy Golowina. Golowinem jeszcze nie grałem, zobaczymy. Zobaczymy. Całkiem ciekawy ma ten składzik koleś. Też ma Golowina swoją drogą. Spoko.
Tottenham have turned to their bench and we're going to have a substitution.
O, szedł. A Golowin wcześniej grał jako CMF, a nie jako AMF, jak dobrze pamiętam. W tej grze. Dobra. Przelot. Dobrze, Ricardo, tak jest.
And it is a corner again.
Wyjazd, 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 bo tu kurde grubas mi skacze. No jakby mi Szyle strzelił w przewrotki, to bym nie miał pytań.
Shape. It's away.
<laughs> Już są jakieś granice rozsądku.
Thinking is, please.
Czy ty masz włączony tight marking? Bo tak mi się wydaje. No to czekaj, to się zaraz zabawimy, panie kolego. O! O, już pauza, już pauza, taki jesteś mądry, okej. No to nie, to ja wracam do swojego ustawienia i sobie ustawiaj tam. Zaraz się z nim zabawimy. Pan tight marking, to już wiem, jak go porobię zaraz. Łoś jeden. Poczekałem, aż mu się pauza skończy. No i zmieniamy z powrotem. Elegancko. Zagramy z fałszywą dziewiątką. Może trochę słabsze zgranie będę miał, ale trudno.
Fenerbahce have made their intentions clear by leaving men up front.
No widzicie?
Looking to play on break.
Jak mi Morata Umtitiego wyciąga na bok teraz?
It's on the attack.
Właśnie o to chodzi.
A risk or two.
Tylko teraz na obronę trzeba uważać, bo z tym słabszym zgraniem
Chip through. It's been intercepted, and that will come to nothing.
się mogą różne dziwne rzeczy dziać. Brawo Pereira.
And that is as far as they're going to go. Now it's Morata.
Okej.
Now it's Vardy. Vardy.
Golovin. Matuidi.
Kurczę.
Vardy.
Patrzcie, grubas musiał mi tu stanąć, nie wierzę.
That's what has to be done now.
O, no nie z Manolasem te numery. Fajny, fajny pomysł z jego strony.
Figured out the shot of it, but it
Ale czemu? Też muszę coś sprawdzić.
Well, there's no two ways about it.
A nie, bo u mnie...
This is what they have to do.
A, bo to nie jest na pięciu gwiazdkach. Ja chciałem zmienić formację, jak ja przecież... O Boże. To bez sensu to zrobiłem.
played into space out wide.
To nie w tym składzie mam... W innym składzie mam trzy formacje ustawione, a w tym nie mam. Ale lipa, to by się teraz tak przydało.
Far too far and out of play.
Ale lipa. No ja mam wszędzie tutaj to samo, no dokładnie. Ale lipa. Się dziwię, czemu mi obrońcy latają. Patrzcie, jak są ustawieni. Głąby. <laughs> Graj ty kłęku. No. Wiecie, na co ja czekam? Czekam, aż wyjdzie, żeby zmienić wtedy formację, chociaż ona i tak się wiele nie... Ale chodzi o to, żeby man marking mu pomieszać. Całkowicie. No wyłaź. Łośku. A. Wiedział, że to zrobię. Wiedział, że to zrobię. Łoś. Czekajcie, czekajcie. A? Dobra. Teraz już nie zdążę nic zrobić, bo mu i mi się skończyły czas. Więc już nic nie zdążę zrobić. To my zagrajmy ofensywnie. Muszę sobie tutaj też Santosa i Boera ustawić.
Rodri.
Wtedy tacy goście mają duży problem ze mną.
Here's Depay. Krychowiak forward.
Bo ja ciągle rotuję tymi formacjami. Szkoda.
Well, no doubt someone is being given special treatment here.
No widzicie, a tak to on tutaj ma ustawionych.
Well, there's certainly a referee free kick.
Faul? Okej, to jest dobra sytuacja.
Valverde gets his final warning.
No, Vardy, jasne.
He just needs to and aggression before the ref does it for him, Peter.
Zakładam, że on się ruszy bramkarzem. Może źle zakładam.
And there aren't many who'd be prepared to wind up a shot from this far out.
A może dobrze zakładam? Golowin? Pierwsza bramka i to taka? Co jest? Gdzie tam skaczesz tym Onaną? <laughs> Dobra, lecimy. Oczywiście zapisujemy. To się nada.
Is a beauty.
To się nada. To teraz na kick-off uważać.
Certainly made
Piękna bramka, to spróbujmy go jeszcze docisnąć.
Well, we're back on level terms, so the guessing game goes on as to what will happen from here.
A, wiem, że tu odegrasz, no wiadomo.
I've no idea.
Co miało być zrobić?
Rodri back.
Kurde, łośku. Wyjazd.
Clears it out of harm's way.
Spróbujmy tu powalczyć trochę.
Concentration levels are very good, and so is the commitment.
Tak jest.
This game could yet yield a
Morata. No czemuś się zatrzymał? Nie, no jakie to jest głupie w tej grze, że oni przy trójkątach się zatrzymują. Kto to wymyślił w Konami?
Needed to be better than that, and he knows it.
Look, this Can still go either way. It might be flowing one way, but there's still time for some ebb.
Ach, no. No i krycha. Krycha wszystko wyjaśnia. Wszystko, co miało być wyjaśnione. Oj, ależ to zagrałem bez sensu.
Down by a lack of accuracy.
Krycha. No nie.
The ball's come loose.
Nie w ten sposób.
Chance!
Nie w ten sposób. Nie w ten sposób.
Really well taken.
Nie wierzę.
And there
Oj, hopek, hopek. Ty to jesteś, kurczę, fuksiarz czasami. Poodbijało się i pod nogi.
one place the keeper
Graj, ty łobuzie.
Well, you know, sometimes it pays off is just put your foot through it, and that was a good example.
Idziemy. Spróbujmy to zemisować chociaż jeszcze. Szkoda.
Great contact.
Myślę, że remis dosyć sprawiedliwym byłby wynikiem tutaj. No, teraz widzę jeszcze taki autobusik sobie ustawił.
Well, this is what we've been waiting for.
Well, it was a long time coming, but I think it's fully merited.
Elegancki.
They've applied themselves extremely well.
Będzie ciężko cokolwiek zdziałać.
And that has been clubbed away. McTominay.
McTominay, do kogo było to podanie?
Well, it remains to be seen whether they can come up with that little bit of class to rescue this situation, and it needs to be any time now, really.
Chciałbym wiedzieć. Vardy już widać, że jest zmęczony, bo mu piłka tak odskakuje, że się bardziej nie da.
It's Son Heung-min. Driving on, he can shoot here.
Ach ty kurde, dobrze mnie tu wyczuł.
Matuidi.
No dobra, spróbujmy to wcisnąć z rożnego. No Manolas.
Great leap! They have stolen!
Manolas! Dobra, tylko żeby mi teraz nie wszedł, kurczę, znowu kick-off jakiś głupi.
Needed the touch.
Well, look, it's often the timing of the jump that dictates what you can do with it.
Ani mądry. Żaden, żeby nie wszedł.
If you get it slightly wrong, then you'll struggle, but that was beautifully met, was.
Dobra. McTominay nawet... O ty kurde, łobuzie.
Verde with the challenge.
Jeszcze mnie tu ciągniesz za koszulkę.
Given away a free kick.
Jaki jesteś mądry? No dobra. Okej. Fajny mecz, fajny mecz. Gdybym wykorzystał na początku swoje sytuację, to by się to inaczej potoczyło. No ale nie wykorzystałem, więc tak fajnie się udało wyciągnąć ten remis.
Of 4 minutes additional time.
Supporters must become barmy about this because there's no sense of purpose in what we're seeing.
Czekajcie.
Vardy.
Zagraj Okej.
Morata has a
Nie zagraj, tam jest Son na dole, jaki jestem głupi. Jaki jestem głupi, no nie wierzę.
Sparkling save.
Dobra, jest jeszcze rożny, spróbujemy.
Sparkling.
Tam Son mi wbiegał, ja mówię zagrać czy nie zagrać, przecież Morata nie ma dobrych podań.
Yeah, his is now pretty obvious.
Ach.
He's not the type who pulls up unless
Full atak, proszę państwa. O, czekajcie, bo bramkarz jeszcze przybiegnie.
looks as though he's going to see if he can shake it off. So will they make it count again?
A, albo i nie przybiegnie, bo nie zdąży. Dobrze.
Czekajcie. Patrzcie teraz. Tyryn, tyn, tyn, Manolas. Albo Krycha? O, jakby Krycha strzelił na wygraną, to bym... O. Dobra, dobra, remis, spoko.
Time is up.
Satisfaction, mi to pasuje. Dobry meczyk, mam nadzieję, że wam się podobało. 4 bramki, spoko, także działo się. Ja mówię, no zjarałem to na początku, co widać po moich sytuacjach, że po prostu powinienem był ten mecz już na początku skończyć, a tak to musiałem gonić wynik. Jeszcze ta ostatnia sytuacja. No ale trudno, ja w ogóle czterogwiazdkowym składem nie gram, także też tak chciałem sobie testowo zagrać i od razu trafiłem na gościa 1350 rating, no nie wierzę po prostu. <laughs> Co za głupia gra. No dobra, to ja sobie idę popykać jeszcze matchdaya. A wy prawdopodobnie już obejrzeliście sobie spotkanie nasze 5 na 5, jeśli chodzi o Kuwait. Tak, wrzuciłem, całkiem myślę, że śmiesznie było. A jak nie widzieliście, to zapraszam. Dobra, lecę, trzymajcie się. Hej, hej.